No cześć, witam. Mamy kolejny dzień. Uciekliśmy trochę z gór, złapać troszeczkę słoneczka, ciepełka. Jesteśmy w tym momencie w pobliżu Wenecji, w pobliżu miejscowości Jesolo, Cavaliano, czy jakoś tak, na kempingu czterogwiazdkowym. Raczymy się pewierkiem. Później Was oprowadzę po kempingu i zobaczycie, jak tu jest w ogóle wszystko dookoła. No i słuchajcie, idziemy sobie na kolacyjkę teraz. Eee, może pokażę Wam, jak żeśmy się osiedlili po całym kempingu. To, to tak sobie teraz przejdziemy trochę. Co Wam pokażę, to zobaczycie, co nie, to nie. No ale tak jak widzicie, tutaj sobie stoimy. Tutaj o właśnie, jesteśmy rozłożeni. Ciapulak, Monika właśnie wychodzi. No i idziemy sobie właśnie do restauracji. Tam na końcu tej uliczki już jest plaża i morze. Te niebieskie budynki to tutaj mamy od razu e, łazienki, prysznice, kibelki, tak. Także tak to tutaj jest ułożone, że wszystko mamy sobie właśnie tak bliziutko. Na naszej parceli mamy dostęp do prądu, zrzut z szarej wody. Także super. Nie trzeba nigdzie z tym chodzić, jest to na miejscu, jest to ogarnięte. Wiecie, do minusów yy, Wi-Fi jest tu dodatkowo płatne, nie? To jest taki trochę minus, no bo jak na camping yy, czterogwiazdkowy, to według mnie powinno być to już w cenie wliczone. No nie jest. My jesteśmy tu na kartę A C S I, yy, dwadzieścia siedem euro plus trzy pięćdziesiąt jakiś tam podatek, tak około trzydzieści euro za dobę. Więc cena wydaje się ok. To nasza parcela to jest parcela w ogóle sześćset dwanaście i tak sobie tutaj stacjonujemy. Ogólnie camping jest dość duży i powiem Wam, że jedna trzecia tego kempingu skupia się na tym, że jest on przeznaczony dla właścicieli czworonogów, piesków. Jest ich tu naprawdę dużo. Jak, jak żeśmy się przeszli w ogóle po całym kempingu, no to się okazuje, że tam, gdzie nie wolno z pieskami, to jest pełno jakby wolnych miejsc. Natomiast tu, praktycznie tu, gdzie wolno z psami, praktycznie każde miejsce jest zajęte. Nie ma, no nie widzę tutaj praktycznie w ogóle wolnej przestrzeni. Camping jest w ogóle dość duży, ja Wam wrzucę mapkę, to sobie zobaczycie. Spójrzcie tak. Tak, tu wszędzie są alejki. Cztery gwiazdki do czegoś zobowiązują, więc mamy i basen, nawet chyba nie jeden.
Także no fajnie to wygląda. Są restauracje, chyba nie jedna, tylko ze dwie albo trzy. Dodatkowo mamy jeszcze yy, sklep, w którym można się zaopatrzyć, jakaś tam lodziarnia. Jest to fajnie zrobione tutaj, bardzo mi się podoba. No i widzicie, tu na końcu właśnie to jest ta jakby nasza plaża. Tam jest jedno wyjście, tu jest drugie wyjście, bo oczywiście kemping jest ogrodzony. Proszę bardzo, przy samym morzu. Bardzo fajnie to jest zrobione. Tam jest do końca w jedną stronę, tu jest do końca w drugą stronę. Ogólnie bardzo mi się podoba ten kemping, taki wyluzowany. No, a my, tak jak mówiłem, idziemy sobie do restauracji na kolacyjkę. Zobaczymy, jak tu karmią. Pokażemy wam, co zamówiliśmy, ile za to zapłaciliśmy. No i czy nas w ogóle z psem nie wyrzucą z restauracji, czy nie będziemy musieli wziąć na wynos. Myślę, że nie, więc zobaczymy. No idziemy sobie właśnie cały czas do tej restauracji. Fajne alejki. Miejsce za miejscem. Tam mamy morze. No i spójrzcie, tak jak wam powiedziałem, to już gdzie pieskom jest zakaz y, wstępu, powiedzmy, no to już cała masa wolnych parceli jest, nie? Tam, gdzie byliśmy w y, miejscu, gdzie pieski były dozwolone, to praktycznie każde miejsce było zajęte. Tu, gdzie pieski nie mają wstępu, to się nagle okazuje, że tych ludzi, którzy nie mają piesków, to jest chyba dość mało, no bo tu spójrzcie, prawie wszystkie parcele są wolne. A tutaj po drugiej stronie jakiś tam figloraj dla dzieci. No i tutaj skręcamy. Camping Village. Mamy takie małe centrum, nazwijmy to. Tu jest jakiś tam bazar, sklep. Po jednej, po drugiej stronie. U góry tam widzę jakieś, jakieś alkohole. Tak, tu jest supermarket taki chyba. No tu mamy restaurację. Tu jest pizzeria. Tu możemy włoskie gelato sobie na przykład zjeść. No i tutaj strefa basenowa.
Z jednej strony, no i tutaj z drugiej strony strefa basenowa. Wszystko na chwilę obecną powyłączane. No ale trochę jest u góry jakiś tam do poleżenia. Bardzo ładnie to wygląda. No i słuchajcie, żeśmy sobie usiedli, poprosiliśmy o menu. Proszę bardzo, to jest menu. Tutaj w knajpce macie ceny. Dostaliśmy jakiś tam chlebek. Proszę bardzo. Tak wam oblecę na szybko. Dodam tylko, że tak siedzimy sobie. Chcieliśmy sobie usiąść tam, ale powiedziano nam, że tam już nie obsługują. Wiadomo, nie chce im się tam pilnować. O to chodziło na pewno. Aperitivi. Nie chce im się tam aż biegać z obsługą. Jest to jakoś tam zrozumiałe. Wolą wszystkich mieć w jednym miejscu. Będziemy zamawiać. No i co? Salutę? Ja mam to. <laughs> No i jak wrażenia?
E, Jest ok, ale nie jestem fanem tego drinka.
Nie, ale nie jest złe, naprawdę. Nie jest złe, można się przemęczyć jak trzeba, to można wypić. No, a jak już musicie, to, to, to nie ma wyjścia, tak?
On ten?
No powiem wam, że fajnie, wjeżdża nam jedzonko, spójrzcie, to jest bruschetta Moniki, a to jest co? Moniś?
Cannelloni ze szpinakiem i ricottą.
Cannelloni ze szpinakiem i ricottą, a tutaj wjechało moje spaghetti bolognese.
Jeszcze z tą.
Powiem wam, spaghetti bardzo dobre, nieprzesadzone. Co powiesz o tej swojej jedzonku?
Bardzo dobry ser.
Bardzo dobre sery, tak? No właśnie. Yeah. Thank you.
You're welcome. Thank you.
Thanks. No i wjechała nasza pizza. Spójrzcie, jak tak wygląda. Capricciosa. No powiem wam, że petarda. Smacznego. Powiem wam tak. Nic wielkiego. Restauracja na kempingu. Kurde, te, ta pizza. To ja nie wiem, czy nie najlepsza, jaką w życiu jadłem. Naprawdę, no po prostu wyśmienita. Bardzo dobra. Spaghetti, no to powiedzmy okej.
No ale tak, w sensie okej, ale naprawdę bardzo dobre. Tutaj komentarze były, że małe porcje i tak dalej. Kurczę, no ja nie widzę tych małych porcji. Nie wiem, jak ja to zjem. Będzie chyba raczej ciężko. No ale naprawdę smaczne.
Smakowało?
Właśnie próbowałem tego, jak to się jeszcze raz nazywa?
Cannelloni ze szpinakiem i ricottą.
No, również bardzo dobre. Nie wiem, dla prostego chłopaka jak ja to chyba to wszystko jest po prostu naprawdę wyśmienite. Także ja tam knajpę polecam. Jeszcze nie wiem, ile za to zapłacimy. Na koniec pokażę rachunek. Próbujemy Green Spritza jeszcze. No i co? No i słuchajcie, wjechał rachuneczek. sześćdziesiąt pięć euro. Dużo, mało? Powiem wam tak, smacznie i pod korek. A czy dużo, czy mało? No to już każdy sobie sam odpowie. Na po jedzeniu jeszcze mały deserek. Gelato. No i jak to Monika mówi?
Dlaczego mnie tu zabrałeś?
<laughs> No, słuchamy.
Właśnie znalazłam najlepsze czekoladowe lody ever.
Ta.
No.
No to fajnie. <laughs> Tak, słuchajcie, tak wam nagram, zobaczcie. Stanowisko do mycia psów. Pięknie. I to jest chyba suszarka, o ile się nie mylę. I nawet tam jest chyba jeszcze odkurzacz. Więc